Witaj w medytacji. Nigdy nie poddawaj się. Idź do przodu. Każdy dzień jest nowym wyzwaniem. A teraz znajdź wygodne miejsce, gdzie możesz usiąść lub położyć się w ciszy. Zamknij oczy i weź kilka głębokich oddechów. Wdech i wydech. Pozwól, by Twoje ciało zaczęło się relaksować. Skup się na oddechu, na tym, jak powietrze wchodzi i wychodzi z Twojego ciała. Z każdym oddechem czujesz się coraz bardziej zrelaksowany. Pozwól, aby wszystkie napięcia opuszczały Twoje ciało. Wyobraź sobie, że stoisz na początku drogi. Przed Tobą rozciąga się szeroka ścieżka, pełna zakrętów, wzniesień i dolin. Ale wiesz, że masz w sobie siłę, by iść do przodu, krok po kroku. Poczuj, jak Twoje serce bije w rytmie nadziei. Każdy dzień, każda chwila to nowe wyzwanie, które może przynieść coś dobrego. Nie musisz znać wszystkich odpowiedzi. Ważne jest to, że masz odwagę stawiać czoła temu, co przed tobą. Kiedy pojawią się trudności, przynajmniej przypomnij sobie, że każda przeszkoda to tylko chwilowy etap. Jesteś silniejszy niż myślisz. Masz w sobie wszystko, czego potrzebujesz, by iść naprzód. Każdy krok, choćby mały, przybliża cię do celu.
W chwilach zmęczenia nie zapominaj o odpoczynku, ale nigdy nie zapominaj, że masz też w sobie siłę, tą wewnętrzną siłę. Pozwól, aby ta myśl wypełniała Twoje serce i umysł. Nigdy się nie poddawaj. Zawsze idź do przodu. Teraz weź głęboki oddech i poczuj, jak w Twoim wnętrzu budzi się nowa energia. Jesteś gotowy na wyzwania, które przyniesie jutro. Każdy dzień jest nową szansą. Z każdym dniem stajesz się silniejszy. Pamiętaj, że to, co dzisiaj robisz, ma znaczenie. Każdy moment ma wartość i to Ty wybierasz, jak go przeżyjesz. Idź do przodu, krok po kroku, z wiarą w sobie. Zacznij dostrzegać, że w każdej chwili możesz znaleźć moc, by nie poddać się. A teraz, kiedy jesteś gotowy, powoli wróć do teraźniejszości. Weź jeszcze jeden głęboki oddech i otwórz oczy. Nigdy nie poddawaj się. Idź do przodu. Pamiętaj, że każdy dzień to nowe wyzwanie.